Ostatnio skończyłem przy Choroszczy, gdzie odblokowałem jakiegoś goryla. Teraz idę odblokować kogoś innego. Zostawcie mnie, wy choroszczańce jedne. Oj, oj. Ale to jest okropne. Tutaj nie mam pola do manewru żadnego. To jest straszna Choroszcz. I jakim cudem muzyka z gry zadaje więcej odgłosów niż ja, skoro już ją ściszyłem? No, kręgosłup ci odpada. Oj, zajebiście, poszło za pierwszym razem. Byleby kurwa nie spać, bo ja się załamię. No, zdechłeś. Ty też. A to jest koniec. Ha. Się nawet wysilać nie muszę. Siema, jestem z Zagłębia, a wy z Choroszczy pewnie. No. To co to jest za monstrum? Pającek? Pającek! Wszyscy kochają pającki. Szczególnie arachnofobowie, oni to kochają pającki. O! Przeszedłem przez tunel! <laughs> Na szybko! Speedrun z uciekania przed wpierdolem. Okej. Jeszcze żyję. Ale on też jeszcze żyje. Dobra, chyba pająka dopadłem. Ale zaraz cała reszta mnie dopadnie. Muszę się uleczyć, to mocno. No i super. Mój magiczny akord śmierci zadziałał. Ale zaraz nie zadziała. Dobra. Już dziesięć przeszedłem, zajebiście.
No, kręgosłup ci odpadł zagłębiaku i z Choroszczy. Nawet nie wiem, gdzie ja jestem. O, teraz mogłem przejść, tak? A kurwa w poprzednim odcinku się nie dało. No. Uciekam od kłopotów, uciekam od kłopotów. Biję psa, biję psa, biję kota, biję szczura, biję chomika. A tak naprawdę nikogo nie biję, tylko uciekam od ludzi. Uciekam od zwierząt, które mordują, bo nie potrafią żyć inaczej. Aha. Jestem słaby wroga. I teraz gram w kroka. I dobra, nie wiem sobie. Lepiej, żebyście nie słychali z cringe. O, wagonik z Minecrafta da się popchać. Posunąłem wagonik z Minecraft, bo nie dał się go przeskoczyć. Ty choroszczańcu jeden. He. I co choroszcz? Żabol jeden, choroszcz zero. Kurwa się wystraszyłem, bo utknął mi na słupie. E, okej. Bicie dzieci! Bicie dzieci. A raczej nie bicie dzieci, bicie <laughs> agresywnych zwierząt. Zagram ci kołysankę, dobranoc. Właśnie. Powinien to tak powiedzieć. Nie, że biję, że zabijam. Nie, gram im kołysankę, a oni, a im się tak podoba, że usypia, że zasypiają. Oni nie umierają od tej piosenki. A znikają, albo zasypiają, a gra jest tak kochana, że nie chce mi zaśmiecać pamięci jako ktoś zaśnie i po prostu go usuwa. Przenosi do wymiaru snów. Może być ugrzeczniona forma. Tak. Czasami chyba naprawdę zbyt dużo głupot pierdolę na tych nagraniach. O, masz... Żyletka! Żyletka! Ostateczny cios! No. Jedna żyletka i trzech choroszczanów padło.
Zapierdalam. Zapierdalam się, wie, le, le, he, he. Zabiorę Jessica na placku, nie wiem. Dobra. Paroduję kogoś, kogo nie powinienem parodiować. Kurwa, czemu ta gra mi się kojarzy z Energolem? <laughs> Pozdrawiam Energola, jak ogląda, wątpię, bo nie ma. Bo raczej by nie poświęca czasu na taki gówniany kanał jak mój. Taki mały, taki słaby, taki mało humorowy. Poza tym, to, to nie Łódź, tylko Choroszcz. Co to kurwa za nieśmiertelność była? I dlaczego zgin <laughs> zepchnął mnie, kurwa? On kurwa umie latać i pływać. Inaczej to ja bym to przeżył. Zrobię ci teraz szambo mambo. Szambo mambo. O, coś spadło. Czyli rozumiem, gram akord śmierci, a potem coś spada. A jak nie spada, to biję przeciwników. Znaczy usypiam! Jeszcze po tym kanionie łażę, ja się tego boję. Uciekam, jak najdalej się da. Mam maks życia, nic mi nie zrobicie. A jednak coś zrobicie. Bo oberwałem. No. To jest jakaś zakopana dziura. I, i nawet jakby się dał ją odkopać, to bym pewnie tam <laughs> wyszedł łatwo. Zero. Oni myślą, że ja się ich boję, że będę traktował ich poważnie. Ja mam potęgę w klawiszu A i S, a dodatkowo umiem skakać. A oni nie. Ale za to oni umieją pływać. No to jest czego się obawiać. I biją mnie za dwadzieścia, a dwadzieścia ciężko odzyskać. dziesięć albo pięć jeszcze ujdzie, ale dwadzieścia nie. O. Dziesiątka, której nie szło zebrać. Co? To nie jest... To jest ta choroszczańska melodia. To jest choroszczańska piosenka ludowa. Oficjalny hymn Choroszczy.
No, oficjalny hymn Choroszczy. Właśnie go zagrałem na waszych oczach. Za darmo. Ty, ale za to nie słychać, jak napierdala myszka albo klawiaturę. To jest dobre. Może i obraz i mikrofony daleko z gówna, ale... No muszę jedno przyznać, że lepiej tłumią hałas niż na moim pececie. Bo faktycznie tłumią to, co jest hałasem, a nie to, co według... To, co niby jest hałasem. Mój głos na przykład już nie jest hałasem, a wiem, że wiele programów uważa go za hałas, Discord nawet. No ale taki jeden typ pierdoli, że darł, żebym mówił głośno, a się okazało, że miałem włączone to jebane tłumienie zakłóceń, przez co kurwa chuja słychać było. Choroszczanin jeden. <laughs> Jeszcze mnie wyzywał. Uciekam od Choroszczy. Nie wiem, który to level, yy, ale chętnie bym się dowiedział, na pewno już połowę gry przeszedłem. A dopiero jedenaście minut na liczniku, to jest bardzo mało. A, nie boję się was. Jest! Ucieczka! Udana! Haha, uciekłem. Dobra, ja bym chciał bossa jakiegoś. No, piękne odgłosy choroszczańskiej melodii. Ale oni chyba nie rozumieją swojego języka, dlatego mają problem i nadal są agresywni. No. Tylko tak się profesjonalnie przeskakuje przeciwniku. Nie boję się was. Mówiłem. Masz choroszczańcu.
What? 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 Heh, dobra. Co to kurwa jest? Aniołku! Dobra, nie jesteś aniołkiem, bo mnie bijesz. Kto ci tak kurwa okaleczył? Dobra, kto mocniej będzie napierdalał? Dlaczego nie mogę jej zrobić krzywdy? Nie przeżyję tego. Nie ma szans. O, dobra, da się ją trafić, tylko... O chuj. O, ma tyle życia co wtedy jaki... Dobra. Lila dołączyła do kapeli. <laughs> Ale strasznie oszpecona ta Lila była. I strasznie zadziorna. No to... Do jutra. Finałowy odcinek będzie jutro. Trzymajcie się.